Mini strefę chill-outu. Super fotel, który w zasadzie chyba jest fotelem, który powinien stać wewnątrz, bo jest z tkaniny, ale dzięki właśnie temu przeszkleniu, które jest nad nami, śmiało może tutaj sobie stać. Do tego kanapa i fotel typowo outdoorowe, no i ta cudowna, nietypowa w naszym klimacie oczywiście palma, która wytrzymuje do temperatury minus osiemnastu, minus siedemnastu stopni. No tutaj wygląda naprawdę bardzo egzotycznie i mnie osobiście strasznie się podoba. No i co jest jeszcze świetne akurat w tym takim kąciku, te głośniki dwa. Jeden mamy tam, drugi mamy tutaj, czyli pewnie właściciel domu siada sobie na tym fotelu albo na tej kanapie i słucha wieczorem muzyki, oglądając, co się dzieje w środku. Albo, no właśnie, bo tutaj mamy jeszcze gabinet. To jest chyba gabinet, ale ja najpierw wchodzę do środka. Chodźcie. Wow, ale salon, przepięknie. Poczekajcie, za chwileczkę będzie dalej, tylko zrzucę płaszczyk. Mamy piękny, przestronny salon, a tutaj kontynuacja tego wszystkiego, co jest na zewnątrz, czyli kurtyna powtarza się, jest taka fajna, szara, grafitowa, delikatna, idealnie współgra z tą podłogą. Zresztą to jest bardzo długa ściana, popatrzcie, około dziesięciu metrów, może więcej. Ciekawa jestem tylko, czy to można jakoś sprytnie odsłonić. Pewnie, o, po prostu człowiek pomyśli i się dzieje. Zresztą ja się nie dziwię, bo przy tak długim salonie i tak długiej ścianie takie kurtyny wewnętrzne, elektryczne są koniecznością. No i teraz otwiera nam się widok na ogród. Jedna przestrzeń przenika się z drugą przestrzenią. Jesteśmy cały czas w środku, ale jednym prawie delikatnym ruchem możemy być na zewnątrz. Popatrzcie, jak te deski doskonale przechodzą, łączą się z deskami tarasowymi i tak naprawdę robi nam się jedna wielka przestrzeń. Przenikanie się ogrodu razem z wnętrzem. To wszystko ze sobą doskonale współgra. A jak jeszcze popatrzymy sobie tam, nowoczesna sztuka, pod nimi okna, które też otwierają się na salon.